Cześć i chwała, pozdrowienia od Michała. Parę słów na temat listu do Galacjan, 4 rozdziału, 8 werset, bo często to pismo jest błędnie interpretowane i wy, którzy chcecie iść za całym Słowem Bożym, zaczęliście interesować się kwestią czwartego przykazania dekalogu, kwestią czystości pokarmowej. Zauważycie, że oponenci często podejmują właśnie to miejsce pisma apostoła Pawła jako argument przeciwko zachowywaniu szabatów i będą wam mówić, że wy ich osądzacie, tudzież no tak, Kolosan 2,16 też się używa w tym celu. Kolosan 2,16 mówi o czymś zupełnie innym, jest wręcz obroną szabatów. Kolosan 2,16 odnosi się do gnostyckiej ascezy. Były sekty takie żydowskie, gnostyckie, które uczyły, pouczały wierzących, co można jeść, a czego nie wolno jeść w święte dni Jahwe. Także w ogóle tam nie jest mowa o tym, że jeżeli ty grzeszysz przeciwko Słowu Bożemu, to nikt ci nie może nic powiedzieć, bo nie wolno cię sądzić, bo łamiesz przykazanie Boże i nie wolno cię potępiać z tego powodu. Słowo Boże cię potępia, jeżeli łamiesz przykazanie. To jest proste. Natomiast Kolosan 2, 16, 17 mówi o czcicielach aniołów, którzy się biorą za ocenianie wierzących ludzi, którzy zachowują święta pańskie, a święta pańskie, jak wiadomo, dużo się je, dużo się pije i to ascetom jest nie w smak. I ten duch ascezy, on również oskarżał Jezusa, nazywając go pijak i żarłok, dlatego że jadł i pił często gęsto i ucztował z ludźmi, lubił spotkania przy stole i wodę w wino zamienił na weselu, w ten sposób chwałę swoją objawił, więc Jezusa nazywali pijak i żarłok. I jest wyraźnie mowa, że w czasach ostatecznych przyjdą ludzie, którzy będą uczyć różnych doktryn demonów. 1 Tymoteusza, 3, 4 rozdział o tym mówi. O tym, że będą zabraniać wstępować w związki małżeńskie. Tak? Biskup powinien być mężem jednej żony, ale zwodziciele będą zabraniać wstępować w związki małżeńskie i zabraniać przyjmować pokarmy, które stworzył Bóg, aby ludzie mogli je spożywać z dziękczynieniem. I jeżeli ktoś teraz sobie pomyśli, że no właśnie, co się czepiasz, że jem świnię? <laughs> No Bóg nie stworzył świni jako pokarmu, tam jest napisane o pokarmach. Trzeba się zastanowić, co to jest jedzenie według Pisma Świętego. Bóg nie stworzył świni jako jedzenie, świnia jest odkurzaczem.
Kochani słuchacze, kto rozsądny je odkurzaczem? <laughs> Mi ci tak worek ze śmieciami wyjął z odkurzacza, czy byś zrobił z tego dzieciom zupę? Pewnie nie! Ale jak pójdziesz i świńskiego trupa kupisz gdzieś w sklepie, de facto <laughs> robisz to samo. Po prostu te wszystkie toksyny ładujesz w siebie i swoją rodzinę. Także pokarmy, które stworzył Bóg. Bóg nie stworzył świni, żeby ją jeść. Bogu za słowo Jego chwała i cześć. To, co jest uświęcone przez Słowo Boże, <clears throat> jak mówi jeden z listów apostolskich, i przez modlitwę, no za to jest sens dziękować, jeżeli Słowo Boże coś nazywa jedzeniem. Ale to dygresja i ona zaczyna być trochę za długa, więc wracajmy do Galacjan 4 rozdziału. Lecz dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście tym, którzy z natury bogami nie są, mówi werset 8. Teraz jednak, kiedy poznaliście Boga, a raczej kiedy zostaliście przez Boga poznani, czemuż znowu zawracacie do słabych i nędznych żywiołów, którym ponownie jak dawniej służyć chcecie? Zachowujecie dni i miesiące, i pory roku, i lata. Boję się, że może nadaremnie mozoliłem się nad wami. Proszę was, bracia, bądźcie tacy jak ja, gdyż i ja jestem taki jak wy, w niczym mnie nie skrzywdziliście. Lecz dawniej, gdy nie znaliście Boga, służyliście z natury tym, którzy bogami nie są. Byliście bałwochwalcami dawniej. Teraz jednak, gdy poznaliście Boga, a raczej kiedy zostaliście przez Boga poznani, czemu znowu zawracacie do słabych i nędznych żywiołów, którym ponownie jak dawniej, kiedy nie znaliście Boga, chcecie służyć? Jakim żywiołom? Różne pogańskie dni i miesiące, pory roku i lata. Tu nie ma mowy o szabacie. Tu nie ma mowy o świętach Boga Jahwe. Więc dlaczego ludzie używają tego fragmentu pisma przeciwko zachowywaniu świąt Boga Jahwe? Tu jest mowa o pogańskich świętach. Dni i miesiące, pory roku i lata. Boję się, że może nadaremnie mzliłem się nad wami. Dawniej, gdy nie znaliście Boga. Oni nie znali Boga dawniej. Służyliście tym, którzy z natury bogami nie są. Jak służyli? Zachowywali dni, miesiące, pory roku i lata. Dawniej, gdy nie znałem Boga, zachowywałem Christmas, Wielkanoc i pogańską niedzielę. Ja mam na myśli, że teraz, kiedy poznaliśmy Boga, dlaczego mam zawracać do tych nędznych żywiołów?
Czy słowo Boga, przykazanie Boga jest nędznym żywiołem? Od kiedy to przykazanie dekalogu jest nędznym żywiołem? Już te nędzne przykazania. <laughs> Dlaczego ludzie nie myślą, kiedy używają tego pisma, żeby szczekać przeciwko Słowu Bożemu, przeciwko zachowywaniu Bożych Świąt? Dlaczego? Dlatego, że władca świata, tego szatan, zaślepia umysły niewierzących ludzi. To nie znaczy, religijny człowiek to też jest niewierzący człowiek, jeżeli nie wierzy w to, co jest napisane w Biblii. Jest napisane, nie wiem dokładnie gdzie, w Nowym Testamencie, nie pamiętam teraz u kogo, w którym liście, ale napisane jest, że ponieważ, to chyba u Pawła, ponieważ <clears throat> nie przyjęli miłości prawdy, która mogła ich wyzwolić, tak, to u apostoła Pawła, dlatego zsyła Bóg na nich ostry obłęd, tak, iż wierzą kłamstwu. Ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, wszystkie przykazania Twoje są prawdą, mówi Psalm 119. Ponieważ ludzie odrzucają Boże instrukcje, dlatego sam Bóg pozwala, aby zstąpił na nich ostry obłęd, tak aby wierzyli kłamstwu, żeby mieli klapki na oczach. I wtedy biorą Galacjan 4:8 i zaczynają tam widzieć szabat, kiedy tam nie ma mowy o szabacie, bracie. <laughs> Tam jest mowa o tym, co dawniej Galacjanie robili, kiedy demony czcili, kiedy bałwanom cześć oddawali. Poganie też mają swoje dni, pory roku, miesiące i lata. <laughs> Rok eucharystyczny. Który to był rok w Polsce? Rok eucharystyczny. Gdzie papież przyjechał do Wrocławia, żeby tam chocki klocki odprawiać. Było święto Eucharystii, tak? A potem parę tygodni czy miesięcy później była powódź. Wielka powódź. Ludzie szlam łopatami wywalali z mieszkań we Wrocławiu, tak? A napisane jest w jednym z psalmów, że ja rzucę błoto waszych świąt, rzucę wam w twarz. <laughs> To tyle chciałem tak w skrócie po prostu o Galacjan 4 rozdziale. Że jeżeli ktoś używa tego pisma, żeby po prostu atakować szabat Boży, tak? I przekonywać wiernych słowu, że apostoł Paweł dowodzi w Galacjan, <laughs> że zachowywanie szabatu jest złem, to taki apostoł to jest po pierwsze schizofrenik, bo on głosił zachowywanie prawa, a nie kompletną abolicję prawa. I taki człowiek byłby po prostu kimś, kto nawołuje ludzi do odchodzenia od tego, co Bóg ustanowił jako święte. Tak? Tematem tak naprawdę listu Galacjan jest usprawiedliwienie, które jest z wiary. Z wiary w to, co mówi Bóg. Więc to jest jedyna droga, żeby wykonywać przykazania Boże i zachowywać, to trzeba czynić przez wiarę. O tym mówi również sam Pan Jezus w Ewangelii Jana 3, 16 do 21, kiedy mówi o tym, na czym polega sąd, że pewni ludzie przybliżają się do światłości i prawdy, a pewni nie. I to o to chodzi. To właśnie o to chodzi. Ludzie, którzy nie chcą się przybliżyć do światłości i do prawdy, którą jest Słowo Boże, całe Słowo, całe Pismo, ci ludzie nie będą po prostu mieli światła, poznania Słowa Bożego i będą tylko powtarzać utarte opinie, wyobrażenia, jakieś poglądy na temat na przykład właśnie Galacjan 4 rozdziału i tego, co tam Paweł mówi o pewnych porach roku, dniach, latach. Jest to mowa o pogańskim systemie kultowym, a nie o szabatach Jahwe. Chwała Bogu. Myślę, że to odrobinkę światła przyniesie każdemu z nas i będziemy mocniejsi w zachowywaniu tego, co dobre przed Bogiem. Szalom na twój dom.